Uwaga, tu policja! Jesteś otoczony! Wyłaź, bo będziemy strzelać! O kurna, grubo. Ha, pewnie zesrał się w gacie ze strachu i nie wychodzi, bo się wstydzi. W takim razie to go zmobilizuję. Kurde, Krzychu, zwariowałeś? Przecież trzeba będzie się potem rozliczyć z tych nabojów. Użycie uzasadnione. No dobra, skoro strzał ostrzegawczy nie skutkuje, walimy do celu. Stop! Nie strzelać! Co? Nie strzelać, jeśli wam życie miłe! A ty co? Narąbany, że utrudniasz pracę policji? No może i alkomat wykaże co nieco, ale wiem, co mówię. Dla waszego dobra wycofajcie się, kierowca jest opętany. Opętał go demon prędkości. <laughs> Słyszałeś, Stefan? Opętany. <laughs> Prędzej obsrany. <clears throat> Zróbcie przejazd, a nikomu nie stanie się krzywda. Ręce do góry! Sami tego chcieliście. O kurna diabeł, Stefan, spierniczamy! No, a ty co? A, rozumiem, wolisz obskoczyć w pierdziel. No dobra. Marcinek teraz! Łaty, puszczaj bydlaku! No, to teraz się wkurzyłem. A, co ty robisz? Weź, bo się pożygam! Przestań! Poszło łatwiej niż pół litra na dwóch.